Uważam, że po wypadku komunikacyjnym poważnym rodzina nie powinna w ogóle podpisywać żadnych pełnomocnictw od razu. Bardzo ważna decyzja, bo ona się wiąże z być albo nie być dla tego pacjenta.
No to jak miałbyś takie kilka rad dać, co powinny zrobić te osoby i ich rodziny? Jak się zachować?
Po pierwsze, jeżeli ktoś przyjeżdża do domu, to nigdy nie wybierać tej firmy. Z mojego doświadczenia wynika, że to jest ząg. Niech pokażą papiery na swoje sukcesy. Jaki ma, nie wiem, jakie renty na rehabilitację uzyskuje? Jaki ma rekord odszkodowań? Ile tych odszkodowań udało mu się, żeby ubezpieczyciel wypłacił. Ich adwokat mówił, że ja sobie to wymyśliłem, nie? Że nie ma takich rent na rynku. Po kilku miesiącach naszej pracy uzyskali dwadzieścia osiem tysięcy złotych, jeden z tych pacjentów, a drugi dwadzieścia pięć tysięcy miesięcznej renty na rehabilitację.
Ale ja muszę zadać to pytanie, ale czy to oznacza, że wy jesteście drodzy?
Nie, właśnie nie. Jesteśmy tańsi niż te firmy odszkodowawcze. Tam handlowiec musi zarobić, naganiacz, telemarketerka i tak dalej, nie? Absolutnie nie. Po prostu oni mają przewagę i jeżdżą po domach, kupują dane osobowe, trzeba to wprost powiedzieć.